Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu, pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w okolice Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków. Nazwany będzie Nazarejczykiem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja.
Kiedy słyszę to słowo, które mamy dzisiaj na tą świętą rodzinę, to pojawiło mi się takie pytanie właśnie w tym momencie. Czy ty rozumiesz, do jakich planów Pan Bóg cię powołał? Czy ty śnisz o tym? Czy ty marzysz o tym? Czy spodziewasz się, że dla twojego życia, dla twojej osoby, dla twojego małżeństwa, dla twojej rodziny, dla twojej wspólnoty, dla twojej parafii Bóg ma niesamowity plan i On go dokonuje. Wszystko się dzieje tak jak ze świętą rodziną, to znaczy z Maryją, Józefem i Jezus pośród nich. Ta obecność Pana. On wszystko przygotował. Pomyślmy sobie, w ten Dzień Świętej Rodziny trzeba nam w takiej perspektywie całościowej zobaczyć, jak Boże plany się realizują. Najpierw zapowiada przez proroków Stary Testament. Po czym nawiedza Maryję anioł. To, do czego zaprosił, nie mieściło się w jej głowie. Co powiedziała? Pamiętacie o zwiastowaniu? Jak tam? To niemożliwe, co? Tak powiedziała? Nie, nie, to ktoś inny powiedział. I później milczał przez 9 miesięcy. Ale Maria co powiedziała? Jakże się to stanie? Jestem gotowa, ale jak? Z Ducha Świętego. A tak samo z Józefem. Sprawiedliwy chciał ją oddalić. Potajemnie. Delikatny facet. Zawiedziony, ale delikatny. I anioł w nocy przychodzi do niego. Widocznie myślałem sobie, Bóg ma zawsze jakiś klucz, jak dotrzeć do faceta. Nawet w nocy, nawet we śnie. Może tak, bo za dnia za dużo myśli. Tak ja pomyślałem. Albo jest jednotorowy i mówi, jak teraz mam taki plan, to już nic innego tam nie wejdzie. Bo kobiety mówią, że mają dużo myśli i może być dużo różnych planów. To taka specyfika męsko-kobieca. Może i w tym wymiarze także. Ale dzisiaj czytamy, można powiedzieć, takie niesamowite ingerencje, które Jezus, Bóg dokonuje w życiu tej rodziny. Po to, by ochronić dziecię, by ochronić Jezusa.
Także znowuż we śnie, po euforii trzech króli, którzy byli i złożyli dary, a on mówi: uciekaj, uciekaj, uciekaj. Co robi Józef? Zbiera się za dnia, idzie do Egiptu. A znowuż wszystko się ułożyło w tym Egipcie. Już plany dobre były. Naraz we śnie mówi mu anioł, wracaj. Co za elastyczność, co za uległość Bogu w tym świętym Józefie była. Może być jaka jedność Maryi z Józefem, że ona, nie słyszymy, żeby tutaj cokolwiek mówiła, ale ona idzie z nim. Czy ucieka, czy wraca, zawsze są razem. To czyni Bóg, kiedy jest pośród ludzi. Jednoczy, scala, daje inspirację, natchnienia, myśli co do przyszłości. Kiedy myślimy o świętej rodzinie, to trzeba powiedzieć, czy twoja rodzina to też święta? Najczęściej słyszę, ja jeszcze nie jestem taka doskonała, a ja nie jestem jeszcze taki dobry. Tak dzisiaj miałem trochę parę takich rozmów i takie słówka też słyszałem. I najczęściej tak myślimy. Bardzo mi się podoba to, co papież Franciszek napisał w takiej małej adhortacji o świętości, kiedy napisał tak. Bardzo lubię spoglądać na małżeństwa zatroskane o utrzymanie swoich dzieci i o ich wychowanie. I starsze siostry zakonne, które nadal są uśmiechnięte. I nazywa to są święci z sąsiedztwa. Popatrz na prawo, na lewo. Jak tam? Widzisz jakichś świętych z sąsiedztwa? A teraz małżonkowie niech sobie tak w oczy popatrzą. A jak nie masz tutaj męża czy żony, zamknij oczy i pomyśl teraz o nim. Przypomnij sobie twarz, oczy. Czy myślisz o nim, o niej święta? Ha. To jest wyzwanie. To jest wyzwanie, tak? Zaraz myślisz, ile tych dni było takich cichych, zbyt cichych i zbyt długich, albo tych słówek niepotrzebnych i nerwów, nie wiem jeszcze jakich. Ale tak naprawdę święty Paweł napisał tak: gniewajcie się, ale nie grzeszcie. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce.
Więc można by powiedzieć, że pewne nieporozumienia może są taką nitką, w która utkana jest ta szata świętości małżeństw i rodzin. Że to nie jest do końca nic złego, choć wcale dobrego też nie. I że to jest pewne znamię świętości, że pomimo zmagań różnych, przed zachodem słońca na nowo jedność. Albo może inaczej. Jeżeli nie da się tak, to bądźcie jak z Józefem. Musi przespać się. I następnego dnia podejmuje dobre decyzje. Czasem tak w życiu duchowym mówią i w mojej wspólnocie też, jeżeli jesteś bardzo wzburzony, a ty wzburzona, tak? To poczekaj, niech minie dzień i następnego dnia spróbuj do tego wrócić. Już będzie zupełnie inne podejście. Prześpisz się z tym. I to, co nam pokazuje dzisiaj słowo przez życie świętej rodziny, to trzeba powiedzieć tak i tak też uczyć się myśleć, że moje, twoje życie, wasze życie, małżeństw, rodzin, to nie tylko takie zwyczajne. Bóg nie powołał cię do zwyczajnego życia. Nieraz nie myślimy, że w ogóle mamy powołanie. Ale ten tekst, który dzisiaj nam Kościół zadał z listu do Kolosan, mówi bardzo wyraźnie: jako więc wybrańcy Boży, święci i umiłowani. Więc ja chciałbym zapytać się, idąc od końca, kto tu jest umiłowany przez Boga? Można się przyznać? Można pomachać? Jak ktoś bardzo, to może jeszcze dwie ręce wznieść? Tak. Mówi, umiłowałem Cię odwieczną miłością. Góry mogą się poruszyć, pagórki zachwiać, ale miłość nie. Miłość Boga niewzruszona, stała. Nic się nie zmieni. On cię kocha, kocha i kocha. To jest ta uprzedzająca miłość. To tak jak papież Benedykt w takim małym dokumencie Deus Caritas Est napisał tam właśnie o tej miłości. Nie musisz zasługiwać na nią. Bóg po prostu ciebie kocha. Tak jak papież Franciszek do młodych powiedział, to jest dokładnie to samo.
Mówi tak, choćbyście to już słyszeli nie jeden raz, to ja chcę wam na nowo przypomnieć. Jesteś nieskończenie kochany przez Boga. Nie z powodu twoich zasług, nie, że ty jesteś taki cudowny mąż, a ty taka niesamowita żona, kobieta. Nie, ta miłość jest szalona. Boża miłość jest szalona. Do każdego z was, do każdej z was. Więc jeżeli myślisz, że gdzieś pogubiłaś tę myśl, to Duchu Święty przypomnij jej. Lepiej, daj jej to doświadczenie. Nawet w ciemności życia, jak Józefowi w nocy przyszło światło, że w ciągu dnia już wiedział, co ma robić. Już wiedział, że jest kochany. Już wiedział, że opatrzność Boga jest nad nim. Już wiedział, że Bóg prowadzi. I to jest doświadczenie życia osoby kochanej przez Boga. To się nie zmieni. To jest stałe. Może trzeba by powiedzieć komuś obok, słuchaj, przypominam ci, jesteś kochany przez Boga, a do kobiety jesteś bardzo kochana przez Boga. Teraz wy. Śmiało. Ale nie powiedzcie tego tylko tak smutno. To jest prawda radosna. Jesteś kochany przez Boga. Tak, tak. Ty już słyszałeś? Przypominam ci. Ty też. Dużo gadasz, ale trzeba przyjąć. I to jest prawda. Jesteś kochany, jesteś kochana. Jestem kochany. Kto tak powie? Jestem kochany. O kobiety to raczej mówią tak kochana chyba. Nie można stracić tożsamości, nawet w zakochaniu. Ale z powodu tego, że jesteś kochany, kochana, to jak mówi ten tekst, jesteś święty. Jesteś święta, bo ta świętość pochodzi od Pana. Maryja i Józef święci, bo Jezus wśród nich, bo Duch Pański spoczął na nich, bo otwierali się, słuchali natchnienia Bożego, bo żyli według tego, co przejęli. I to jest też wymiar świętości każdego z nas, że Pan jest w tobie, On miłuje ciebie bardziej niż spodziewasz się. I dlatego jesteś osobą świętą, bo Bóg mieszka w tobie, zakochany w tobie. I kiedy ty modlisz się, jesteś w kościele, to ty rozmawiasz z tym, kto patrzy na ciebie, kochając ciebie.
I tak samo w małżeństwie. Patrzysz na nią, która kocha ciebie. A ty, Uśka, patrzysz na niego, który kocha ciebie. Spróbujcie jeszcze raz tak samo, ale inaczej. Patrzysz na tą, która kocha ciebie. Patrzysz na tego, który kocha ciebie. Jeśli jesteście rodzinami albo wspólnotą, może z jakiejś wspólnoty jesteś tutaj, kościelnej, takiej czy innej, to popatrz na jakąś inną osobę teraz, ale właśnie tak, patrzysz na tą, która kocha ciebie. I patrzysz na tego, który kocha ciebie. Bo to jest rodzina Boża. Tak, że spoglądam na ciebie. I to jest czysta miłość. Boża miłość, obecna. To jest miłość Ducha Świętego. Tak jak czytamy w tym liście do Kolosan. Tu po prostu są wypisane owoce Ducha Świętego z listu do Galatów. Bo mówi tak, nade wszystko przywdziejcie miłość. Kto dzisiaj się ubierał? Każdego dnia się ubierasz. Mówią, że kobiety każdego dnia inaczej. Faceci najlepiej to zawsze tak samo, aż spadnie. Ale to jest inna kwestia. Panie to najlepiej wiedzą. Ale to jest właśnie to. Niech nie spadnie z ciebie miłość. A jeżeli potrzebujesz, przywdziewaj ją codziennie. Im bardziej ponuro, im bardziej ciemno, im bardziej trudno. Przyoblecz miłość, która pochodzi z wysoka. To nie chodzi tylko o uczucia i emocje. To prawda, łaska bazuje na naturze, poucza Kościół. To znaczy, że Duch Święty, Duch miłości także dotyka naszych emocji, naszych uczuć. Tak wyrażamy się, ale nie możemy się na tym zatrzymać tylko, bo mamy żyć miłością, czy podać decyzje życiowe w miłości. Tak jak Józef. W nocy anioł do niego tam szepce, on następnego dnia z miłością mówi: Maryja, i jedziemy. Po prostu. Zwyczajne, proste rzeczy. Bardzo mi się to podoba, jak papież Franciszek znowuż w tej małym dokumencie o świętości mówi, że świętość składa się z codzienności. I nazywa tą świętość z sąsiedztwa, a nieco dalej pisze, to jest świętość drugiej klasy. Pierwsza klasa, tutaj widzimy.
A my co? Wystarczy? Wystarczy ci druga klasa? Chciej więcej. Ale startujemy z drugiej klasy. I to jest też łaska, że potrafimy w ten sposób uczyć się żyć, że życie każdego z nas jest naznaczone miłością, to znaczy świętością Boga. To nie jest byle jakie życie. To nie jest bezsensowne życie. To jest życie z wizją. Ale ona pochodzi od Pana. Jakie powołanie wybierasz? Jak ktoś jest młody, tak? Jak to czujesz w sercu i w myśli. A kiedy już żyjesz tym powołaniem, to znaczy nie chciej się zestarzeć, by myśleć tak. Jak ktoś się spyta, jak tam idzie, to najczęściej mówimy co? Po staremu. Jeśli żyjesz Duchem Świętym, jeśli żyjesz relacją z Panem, to nigdy po staremu. Nigdy po staremu. Zawsze na nowo. Tak jak Bóg do Józefa. We śnie mówił coraz to inne zaproszenia. Tak samo w tych relacjach, w małżeństwie, w rodzinie, we wspólnocie. Można się zestarzeć, bo latka nam lecą, bo włoski nam lecą, no, zmarszczki. Kobiety potrafią z tym poradzić sobie. I to jest taki wymiar, tak? Że można powiedzieć, starzejemy się, ale miłość nie, ale świętość nie. Ona się w nas rozwija i dlatego też możemy czytać ten list do Kolosan, kiedy Paweł napisał: więc wy jesteście wybrańcami Bożymi, świętymi i umiłowanymi. Jesteś wybrańcem, jesteś wybranką od Boga. Nie jesteś przypadkiem. Wasze małżeństwo nie jest przypadkiem. Przez wpadkę, albo nie wiem, przez pomyłkę, albo nie wiem jeszcze przez co. Ale trzeba jakby nauczyć się żyć i myśleć. Pan nas wybrał. Mówią, że rodziny się co? Nie wybiera. Jest. Po prostu jest. Choć trzeba nieraz na nowo ją wybrać w sercu. Tę i tamtą osobę. Tak samo tworząc wspólnoty wiary, wspólnotę w parafii, trzeba umieć jakby wybrać siebie na nowo. Po to, by więź, która nas łączy, tak jak Józefa, Maryję z Jezusem, nazywała się jak?
Przyzwyczajenie. Tak? Rutyna. Tak? Jak? Miłość. Jak? Kobiety, jak tam to brzmi? A panowie? Miłość. Tak, to jest właśnie to. I dlatego to jest, mówi, nade wszystko przywdziewaj miłość. Nie pozwól sobie ją utracić. Niech cię nic nie okradnie z miłości, z więzi, z relacji, czyli ze świętości, którą Bóg położył pomiędzy nas. I w tym pomaga każdemu z nas słowo Chrystusa. Tak jak mówi Paweł, niech was przebywa z całym swym bogactwem. Jeśli chcesz wzrastać w jedności, w małżeństwie, w rodzinie, we wspólnocie, żyj słowem. Co to znaczy? Dziel się, jak Pan mówi do ciebie przez to. Przypuszczam, że Józef na pewno podzielił się z Maryją, że w nocy mówił do niego anioł. I dlatego podejmują taką drogę. I to jest to, co buduje, scala. To tak jak nieraz na spotkaniach wspólnoty mówimy, my jesteśmy czasami bliżej niż rodzina. Dlaczego? Nie dlatego, że się spotykamy co tydzień albo tam co miesiąc, ale dlatego, że dzielimy się tym, co Bóg do mnie mówi i jak zmienia moje życie. Wyobrażasz sobie, że wy robicie randkę małżeńską i mówicie, co to Pan powiedział do mnie w tym miesiącu i jak mnie umocnił albo jak mnie pocieszył? Ile byłoby jedności, gdybyśmy tak dzielili się słowem w małżeństwach, w rodzinach, jeszcze głębiej we wspólnocie, autentycznie, nie tylko tak po wierzchu, a także między kapłanami. Ile więzi, ile prawdziwej świętości, ile poczucia rodzinności, bo to jest nam potrzebne. Mówimy, współczesna rodzina przeżywa kryzys. Z jednej strony to prawda, ale jest wiele pięknych rodzin i małżeństw, którzy są niesamowitym przykładem. Znasz takie? Bogu dziękuj. To znaczy, że u ciebie też się może to wydarzyć. Alleluja. Że to jest możliwe. Że to jest coś osiągalne. I to jest ta łaska świętości, wybrania.
Proś Pana, żeby On odpowiedział na twoje pytania, na twoje wątpliwości. Mów do Niego: Boże, przemówiłeś do Józefa we śnie. Do mnie też możesz. Bylebym za dnia wiedział, co mam robić i jak mam żyć. I niech to będzie świętość. Ja zgadzam się na świętość. A wy? Małżonkowie, pytanie do was. Czy wy zgadzacie się na świętość? Proszę pań, tu obecnych, czy ty zgadzasz się na świętość? Panowie, szlachta, zgadzacie się na świętość w swoim życiu? Amen. A księża? A siostry zakonne tam gdzieś widzę dwie. Zgadzasz się? Nie słychać jakoś tak. Można głośniej. Czy młodzi zgadzają się na świętość? To jest wyzwanie, tak? Świętość to nie znaczy dziwadło. Świętość to naprawdę normalność. Piękna normalność. Tego niech Bóg nam udziela. Tego życzę każdemu z was w te ostatnie dni tego roku, ale można powiedzieć, tego życzy nam Bóg. I On tego dokona. Tak jak to dokonywał w życiu świętej rodziny. Ingerował. Tak też pozwól, aby Bóg ingerował w życie twojej rodziny, twojego małżeństwa i twojej wspólnoty. I powiedz: Panie Jezu, ja Cię proszę, niech Twój duch czy anioł nie omija mojego domu. Panie, nie omijaj mnie w swoich natchnieniach, oświeceniach i prowadzeniu drogą świętości, drogą wybranych, drogą powołanych, drogą, którą żyją ludzie otwarci na Ciebie. Amen.